Cześć, tu Zuza, witajcie na Książkowisku w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z drugą częścią jednotomówek fantastycznych. Pierwsza część ukazała się w zeszłym tygodniu, więc odsyłam Was tutaj do filmu, jeżeli jeszcze go nie widzieliście. I tak jak ostatnio, dzisiaj przedstawię Wam dwanaście pozycji, dziewięć z nich będzie po polsku i trzy na koniec będą po angielsku. I niektóre z tych książek mają albo książki w serii towarzyszące, albo mają jakieś tam teoretyczne kontynuacje, ale każdą z nich y, według mnie stuprocentowo można czytać jako jednotomówkę i nie trzeba kontynuować z innymi częściami, nawet jakiejś tam powiedzmy serii, y, dlatego że cała ta książka jako jednotomówka jest zamknięta. Pierwszą książką na dzisiejszej liście będzie Vicious V. Schwab. Jest to książka, która na początku była napisana jako jednotomówka, ale pani Schwab po jakimś czasie zdecydowała się dopisać kontynuację. Ja tej kontynuacji nie czytałam, natomiast słyszałam, że jest ona niespecjalnie udana. Natomiast, tak jak już powiedziałam, ta książka była oryginalnie napisana jako jednotomówka, więc ona jest stuprocentowo zamknięta, można ją traktować jako jednotomówkę. Vicious jest to książka, którą sklasyfikowałabym chyba najbliżej urban fantasy i z wszystkich pozycji pani Schwab ta akurat jest skierowana do dorosłych i w Vicious śledzimy dwójkę bohaterów, którzy w przeszłości na studiach byli przyjaciółmi i na tych studiach prowadzili eksperymenty, ponieważ wysunęli oni taką tezę, że w wyniku bardzo bliskiego kontaktu ze śmiercią, w wyniku jakiegoś wypadku albo na przykład samobójstwa, istnieje możliwość zdobycia supernaturalnych mocy. Tutaj mamy do czynienia bardziej z tymi nadprzyrodzonymi mocami w stylu superbohaterów z amerykańskich komiksów i dlatego właśnie tak, no można by to klasyfikować jako urban fantasy, ale w sumie jednocześnie jest to po prostu opowieść o superbohaterach. To jest jedna linia czasowa, którą śledzimy, a, drugą, a druga linia czasowa, którą śledzimy, dzieje się w teraźniejszości, kiedy nasi dwaj bohaterowie stali się z jakiegoś powodu zaciekłymi wrogami. No i tak sobie skaczemy pomiędzy przeszłością a teraźniejszością, powoli odkrywając tę historię. Jest to całkiem fajna pozycja. Ja osobiście nie jestem aż taką wielką fanką twórczości Victorii Schwab, natomiast ta książka mi się całkiem podobała. Kolejną pozycją, którą tutaj podam, będzie po prostu Neil Gaiman. Nie wymieniam tutaj celowo jednej książki, dlatego że Neil Gaiman głównie tworzy powieści jednotomowe, to są wszystko powieści fantastyczne i no też z drugiej strony nie chciałabym po prostu wymieniać tutaj wszystkich tych książek, bo ich jest bardzo dużo. Moją osobiście ulubioną książką Gaimana jest Księga Cmentarna, która opowiada historię młodego chłopca, który jako niemowlę w wyniku różnego splotu przypadków trafia na cmentarz i na cmentarzu wychowują go cmentarne duchy.
Natomiast Gaiman napisał wiele innych jednotomówek i tutaj od razu zaznaczę, że w przyszłym tygodniu ukaże się film właśnie o jednotomówkach Gaimana, gdzie opowiem o większości jego pozycji, także stamtąd też będziecie mogli zaczerpnąć inspiracji. Wydaje mi się, że tutaj to jest wybitnie tak, że trzeba spojrzeć, o czym jest każda książka, jakie zawiera elementy i wtedy zdecydować, czy to będzie coś dla Was. Kolejną książką jest Pieśń o Achillesie Madeline Miller. W poprzednim filmie mówiłam o Kirke, a tutaj postanowiłam zawrzeć Pieśń o Achillesie, no i umieścić ją jednak oddzielnie od Kirke, bo mimo że obie te książki to są retellingi greckie, to jednak są one od siebie zupełnie inne, dlatego że Kirke jest boginią, ten retelling jest z punktu widzenia nie człowieka, tylko bogini, więc to jest zupełnie inny temat. Natomiast jeżeli chodzi o Pieśń o Achillesie, no to mamy tutaj oczywiście postać Achillesa, ale nie jest on postacią centralną. Cała ta książka jest opowiedziana z punktu widzenia Patroklosa, czyli najbliższego przyjaciela i życiowego kompana Achillesa i właśnie to przez oczy Patroklosa śledzimy te wszystkie nasze nam dobrze znane dzieje Achillesa aż do wojny o Troję, gdzie no kto wie, jak toczy się oryginalny mit, to wie, jak kończy się cała historia z Achillesem. Ja tutaj nie będę wchodzić w szczegóły, natomiast chcę właśnie zaznaczyć, że cała ta książka jest pisana z punktu widzenia Patroklosa. Według mnie to był świetny zabieg i świetna decyzja, bo dało nam to bardzo świeże spojrzenie na całą tę historię. Natomiast wiem, że nie wszystkim osobom to się podoba i niektórzy ludzie wchodzili w tą książkę z oczekiwaniami, że to będzie po prostu historia z punktu widzenia Achillesa. No i w tym momencie rozumiem, jak mogli poczuć się rozczarowani, że Achilles oczywiście jest tutaj bardzo ważną postacią, ale jednak to Patroklos gra pierwsze skrzypce i jest on też postacią zarówno charakterem, jak i sposobem zachowania zupełnie inną od Achillesa. Myślę, że ogólnie jednak wolę Kirkę od Pieśni o Achillesie, ale jeżeli próbowaliście czytać Kirkę i Kirkę Wam się nie spodobała, to możecie dać szansę Pieśni o Achillesie, bo ta książka jest jednak zupełnie inna od Kirke. Kolejną książką, która jest jednotomówką, ale z cyklu tych, które mają inne książki towarzyszące jej w serii, jest Dożywocie Marty Kisiel. Jest to bardzo lekka, zabawna pozycja, pisana naprawdę fajnym piórem i opowiada ona historię mężczyzny, który na samym początku odziedzicza w dożywociu dom i postanawia porzucić swoje stare życie, w którym no nie wiodło mu się zbyt dobrze, on jest w takim powiedzmy dołku egzystencjalnym, jeżeli chodzi o jego obecne życie. Postanawia się do tego domu wyprowadzić, tam zamieszkać, może ten dom doprowadzić do jakiegoś lepszego stanu i ewentualnie na przykład w przyszłości sprzedać. Natomiast kiedy dojeżdża on na miejsce do tego domu, okazuje się, że w tym domu nie jest sam, ponieważ dom, który odziedziczył w dożywociu, jest zamieszkany przez różnego rodzaju dożywotników, którzy nie są ludźmi. No i od tego momentu po pierwsze nasz główny bohater musi oczywiście nauczyć się istnieć w tym domu razem z nieludzkimi dożywotnikami.
ale również musi nauczyć się tego, co to znaczy być odpowiedzialnym za kogoś, co to znaczy dbać nie tylko o samego siebie, ale też o inne istoty i być może nauczyć się po raz pierwszy, co to znaczy posiadać rodzinę z wyboru. Jest to naprawdę taka bardzo ciepła, urocza, przyjemna pozycja, idealna do przeczytania, kiedy po prostu potrzebujecie czegoś, co poprawi Wam humor. I dodatkowo według mnie fajnie jest czytać tę pozycję w grudniu, ponieważ ym, ta książka jest dosyć epizodyczna. Tam różne rozdziały dzieją się w różnych momentach roku y, i część tej książki dzieje się w okresie świątecznym. Ja czytałam tę książkę tuż przed świętami i naprawdę uważam, że pasowała ona na ten okres idealnie. Kolejną książką jest już dosyć stara i bardzo krótka pozycja Pogromca wampirów Grahama Mastertona. Jest to trochę urban fantasy, trochę horror i książka chyba już w ogóle totalnie zapomniana przez czytelników, ale ja osobiście tę książkę bardzo lubię. Opowiada ona historię pewnego mężczyzny, który w czasach drugiej wojny światowej zajmował się eksterminacją strzyg i wampirów. I tutaj od razu zaznaczę, że te strzygi i wampiry i w ogóle eksterminacja strzyg i wampirów jest ukazana w bardziej ten taki mroczny, słowiański um, sposób. Mamy tutaj do czynienia z okrutnymi, obrzydliwymi stworami, które mordują ludzkość. No więc on podczas drugiej wojny światowej zajmował się eksterminacją tych potworów, a teraz został ponownie zawezwany, aby um, zmierzyć się z swoim odwiecznym wrogiem, hrabią Duką, który w pewien sposób jest bazowany na Drakuli. Jest to książka dosyć mroczna, tak jak powiedziałam, zwłaszcza te opisy eksterminacji strzyg i wampirów są bardzo brutalne, także jest to raczej książka dla, powiedzmy, dorosłego czytelnika, ale tak jak już mówiłam, mnie się ona bardzo podobała. Kolejną książką, i znowuż jest to sytuacja, gdzie jest to stuprocentowo jednotomówka, ale później została do niej dopisana druga książka, która skupia się na losach bohatera pobocznego, którego poznajemy w tej pierwszej książce, ale te losy jakby nie są bezpośrednio związane z tą pierwszą historią. Jest to książka Słowo i Miecz Amy Harmon i jest to książka, tutaj od razu zaznaczę, którą ja czytałam po angielsku i nie wiem, jak wypada polskie tłumaczenie, ponieważ ta książka w Polsce ukazała się już chyba parę ładnych lat temu. Także nie wiem, jak wygląda wersja polska, nie wiem, czy jest dobrze przetłumaczona. Po angielsku ten język, którym ona jest pisana, jest bardzo ładny. Tutaj mamy dużo gry słowem, mamy różnego rodzaju na przykład wierszowane zagadki, wierszowane zaklęcia i nie wiem, jak to wypadło w wersji polskiej, także miejcie tylko tego świadomość. Słowo i Miecz jest również krótką pozycją skierowaną do starszego czytelnika. To nie jest jednotomówka młodzieżowa, mimo że mogłoby się może tak wydawać z tej kompletnie niefortunnej okładki. I mamy tutaj historię dziewczyny, a właściwie młodej kobiety, bo ona na początku tej historii ma bodajże dwadzieścia lat, a w tym świecie no, jest to taki świat troszkę bardziej bazowany na średniowieczu, więc w tym świecie będąc dwudziestolatką już się wychodziło za mąż, miało dzieci i było, że tak powiem, poważną dorosłą kobietą.
No więc nasza bohaterka za młodu w wyniku splotu różnych przypadków została przeklęta przez swoją matkę i odebrana jej została umiejętność mowy. Było to zrobione w pewnym bardzo konkretnym celu, ponieważ nasza bohaterka posiada dar słowa, co oznacza, że gdyby potrafiła mówić, potrafiłaby słowami kreować rzeczywistość. W tym świecie mamy cztery rodzaje magicznych zdolności, które czasami gdzieś tam objawiają się u różnych ludzi. Natomiast jak to często bywa w tego typu pozycjach, magia jest tępiona w tym świecie, w związku z czym ludzie, którzy posiadają moce, muszą się ukrywać i matka naszej głównej bohaterki zakleła ją, odebrała ją, jej tą możliwość wysławiania się, ponieważ jako mała dziewczynka nie byłaby w stanie kontrolować swojego daru i bardzo łatwo mogłoby się po prostu wydać to, że, no, że, że ona ma ten dar i wtedy zostałaby zamordowana i spalona na stosie. No i w czasie teraźniejszym trwania tej historii nasza młoda kobieta trafia na dwór królewski, gdzie jest więźniem politycznym. W tym królestwie toczą się też różnego rodzaju walki z pewnymi nadprzyrodzonymi istotami, które pustoszą to królestwo i zabijają poddanych. Także mm, mamy tutaj też troszkę intrygi politycznej, mamy tutaj właśnie trochę tego motywu bycia więźniem na dworze królewskim. Mamy oczywiście klasyczny motyw tego, że wszystko jest inaczej niż nam się wydaje i mamy tutaj też wątek romantyczny, który według mnie był naprawdę bardzo fajnie poprowadzany pomiędzy naszą główną bohaterką, a jak się można domyślić od samego początku królem, który jest naszym głównym bohaterem. Ponieważ jakby historia tego króla i to, co się z nim dzieje, też jest bardzo ważne dla tej historii, ponieważ on też ma tam jakiś swój sekret i tak dalej, i tak dalej. Jest to idealna pozycja dla osób, które szukają fantastyki z jakimś wątkiem romantycznym, który jednocześnie nie przyćmiewa historii i sama historia jest fajnie nakreślona i ciekawa. No i też dla osób, które na przykład no może troszeczkę już się przejadły albo znudziły fantastyką młodzieżową, albo po prostu fantastyka młodzieżowa do nich nie trafia, no i szukają czegoś z troszkę może bardziej dojrzałymi tematami dla starszego odbiorcy. Kolejną, tym razem stuprocentowo jednotomówką jest wybrana Naomi Novik. Jeżeli o mnie chodzi, to słuchajcie, Naomi Novik jest autorką, która nie do końca do mnie przemawia. Ja próbowałam też innych jej książek i jeżeli chodzi o wybraną, to jest jedyna jednotomówka, którą ja bym tak naprawdę poleciła tej autorki. Um, aczkolwiek też tutaj mamy taką sytuację, że mm, do niektórych może ta książka trafić, a do niektórych nie. W wybranej mamy świat wykreowany, trochę bazowany na takiej starodawnej Polsce, natomiast według mnie to bazowanie na starodawnej Polsce jest bardzo nieudane i szczerze mówiąc trzeba trochę przymknąć oko na niektóre nazwy, które tam się pojawiają, opisy i tak dalej, bo to jest no bardzo Bardzo nietrafiona, przynajmniej według mnie. Mamy pewną dolinę, a w tej dolinie małą wioskę, w której żyje nasza główna bohaterka Agnieszka, która jest osobą dość niezdarną, niespecjalnie posiadającą jakieś, wiecie, większe talenty, no i ogólnie taką zwykłą, niczym nie wyróżniającą się dziewczyną. No i nad całą tą doliną pieczę oraz opiekę sprawuje pewien mag nazywany Smokiem, który mieszka w Wielkiej Wieży i smok co dziesięć lat pojawia się w wioskach i wybiera jedną dziewczynę, którą zabiera ze sobą do wieży, po to, żeby ona mu przez te dziesięć lat służyła i po dziesięciu latach daje jej dużo pieniędzy i ją wypuszcza w świat i bierze następną dziewczynę, która znowu mu przez następne dziesięć lat służy. No więc oczywiście, jak łatwo się domyślić, na początku historii smok przybywa do wioski. Wszyscy spodziewają się, że wybierze on najmądrzejszą, najfajniejszą i najpiękniejszą dziewczynę Kasię z tej wioski, ale on z jakiegoś powodu nie wybiera Kasi, tylko wybiera naszą właśnie główną bohaterkę Agnieszkę, która udaje się z nim do tej wieży i stamtąd zaczynają się dziać różnego rodzaju rzeczy. I z tego, co ja tutaj opisuję, to można by się domyślić, że to będzie na przykład jakiś romans fantasy, natomiast no nic bardziej mylnego. Ta książka ma bardzo mało wątku romantycznego, który tak naprawdę rozwija się gdzieś tam bardzo daleko w tej historii. To jest bardziej historia o odkrywaniu swoich własnych mocy, odkrywaniu umiejętności, oczywiście o walce dobra ze złem, ponieważ tę dolinę otacza też taki bardzo starodawny, zły las, w którym żyją różnego rodzaju potwory, z którymi też w pewnym momencie nasi bohaterowie będą musieli się zmierzyć. Mamy tutaj też walkę z jakimiś tam nierównościami społecznymi i innymi takimi rzeczami. Jest to książka, która przynajmniej jeżeli chodzi o mnie, to fabularnie do mnie trafiła, natomiast no tak jak już powiedziałam, nie jest ona bez wad, także z tą książką to już naprawdę każdy musi sobie poczytać, spróbować i zdecydować sam, czy to będzie coś dla niego. No i teraz przedstawię Wam jeszcze dwie jednotomówki fantastyczne młodzieżowe. Pierwszą z nich jest Pieśń Syreny Aleksandry Christou. Mamy tutaj dwójkę bohaterów. Nasza bohaterka jest syreną, ale syreny tutaj są troszkę ukazane raczej nie tak jak wiecie Arielka mała syrenka, tylko bardziej jako takie mroczne istoty, które na przykład jako jedno ze swoich kulturowych zachowań mają to, że co roku na, jeżeli dobrze pamiętam, swoje urodziny, muszą wyrwać serce jednego człowieka i potem te serca przechowują na dnie morskim i w ten sposób też sobie odmierzają, ile mają lat. Natomiast nasza główna bohaterka jest córką królowej syren, w związku z czym ona również wyrywa te serca co roku, ale wyrywa je tylko i wyłącznie ludzkim książętom, ponieważ, no wiecie, księżniczka wyrywa serca tylko książętom, ma to oczywiście sens.
A nasz główny bohater jest księciem jednego z królestw, jest, no można by trochę powiedzieć, piratem, który pływa po wodach od królestwa do królestwa i poluje na syreny, które ogólnie no, stwarzają zagrożenie dla ludzi. I na samym początku tej historii tutaj właśnie wchodzi trochę motyw tej Arielki, ponieważ nasza główna bohaterka robi coś niewłaściwego, za co jest wyklęta z królestwa przez swoją matkę. Jej ogon zamieniony jest w ludzkie nogi i zostaje ona wyrzucona na powierzchnię, gdzie oczywiście splotem różnych przypadków wyławia ją statek naszego głównego bohatera i od tego momentu nasza dwójka jakoś tam zaczyna ze sobą koegzystować. Tam jest dosyć dużo sarkazmu, różnego rodzaju przytyków, no i oczywiście nasi bohaterowie wyruszają też na pewną przygodę. I drugą książką, o której chcę powiedzieć, jest Magia Cierni Margaret Rogerson, która niedawno miała, z tego co wiem, swój dodruk, w związku z czym jest ona normalnie już dostępna za jakieś tam normalne pieniądze w Polsce. Ja czytałam dwie książki Margaret Rogerson, obie to są jednotomówki młodzieżowe. Pierwsza z nich i debiut autorki nazywał się Enchantment of Ravens, natomiast ja osobiście nie polecam tej książki, uważam, że była mega słaba. A jeżeli chodzi o Magię Cierni, ta książka podobała mi się bardziej i myślę, że też do wielu osób ona może trafić. Mamy tutaj główną bohaterkę, która jest pewnego rodzaju strażniczką książek, tak zwanych grimoirów. Grimoiry są to magiczne książki, które czasami potrafią zamienić się w potwory i wtedy osoby takie jak nasza bohaterka z tymi potworami walczą. Natomiast na samym początku klasycznie dzieje się coś, co powoduje, że nasza główna bohaterka musi opuścić to miejsce, w którym zajmowała się grimoirami i wyruszyć na pewną podróż, w trakcie której spotka ona naszego głównego bohatera, który jest właścicielem pewnego dworku oraz służącego mu demona. Mnie, kiedy czytałam tę książkę parę lat temu, się ona podobała. Bardzo dobrze się bawiłam. Z tego co pamiętam, ja akurat słuchałam audiobooka po angielsku, no ale mówię, ta książka jest również dostępna po polsku, więc jeżeli to brzmi jak coś interesującego, to polecam. I teraz opowiem Wam jeszcze o trzech książkach, które na chwilę obecną ukazały się tylko po angielsku. Jest tutaj jedna młodzieżówka i dwie książki dla dorosłych, więc zacznijmy sobie może od tej młodzieżówki. Jest to The Wicked Deep Shia Earnshaw. Mamy tutaj historię dziejącą się latem w malutkim miasteczku i to miasteczko ma dosyć niechlubną historię, ponieważ tam paręset lat w przeszłości na terenie tego miasteczka y, trzy kobiety zostały oskarżone o bycie wiedźmami i zamordowane. I krąży obecnie legenda mówiąca o tym, że duchy tych trzech sióstr co roku w wakacje wracają, wstąpiają w ciała jakichś kobiet i mordują mężczyzn w tym miasteczku. No i od samego początku śledzimy naszą główną bohaterkę, która jest jedną z mieszkanek tego małego miasteczka i staramy się rozwikłać zagadkę po pierwsze tego, czy te siostry faktycznie istniały, czy faktycznie nawiedzają to miasteczko, to tak naprawdę morduje mężczyzn w tym miasteczku, jak temu zaradzić. W pewnym momencie sprawy robią się dosyć pogmatwane, wszyscy są naokoło podejrzani, wiecie, my przez większość tej książki zgadujemy, kto jest kim, co, jak i dlaczego. I mnie się ta książka podobała. Miała ona jeden mankament, którego nie mogę tu przytoczyć, bo to byłby spoiler. I jest to taki mankament, który dla jednych może kompletnie skreślić tę pozycję, dla innych przymkną oni po prostu na to oko i I, i wiecie, przejdą, przejdą dalej. Ja akurat byłam jedną z tych osób, które no, przymknęły akurat na to oko i, i przeszły dalej, ale rozumiem, jak to mogłoby się niektórym nie podobać. Kolejną książką, a właściwie nowelą jest The Deep Rivers Solomon. Jest to książka, którą ja odkryłam niedawno i jest ona dostępna na Storytelu, jeżeli jesteście tym zainteresowani. Um, jest to bardzo krótka pozycja, ona na Storytelu ma chyba niecałe cztery godziny, także naprawdę można usiąść i po prostu przesłuchać jej sobie na raz. Jest to bardzo dziwna, afrofuturystyczna pozycja, która mnie niezwykle się podobała. I śledzimy tutaj bardzo taki dziwny ród syren, który wywodzi się od brzemiennych kobiet y, czarnoskórych niewolników, którzy pływali na statkach. Y, I te kobiety w zaawansowanej ciąży były wyrzucane za burtę. Y, I założeniem tej historii jest to, że kiedy one wypadły za burtę, to rodziły dzieci i te dzieci stały się pierwszymi syrenami. I w chwili obecnej tej historii śledzimy jedną z syren, która jest taką powierniczką historii, która przetrzymuje wszystkie kolektywne wspomnienia całego rodu syren i jako jedyna z całego rodu syren zna historię syren od samego początku aż do teraz. Więcej nie będę mówić, no bo jest to naprawdę bardzo krótka pozycja. Jest to też pozycja, wydaje mi się, dosyć ciężka i porusza głównie tematy związane z właśnie z taką zbiorową świadomością, ze zbiorową międzypokoleniową historią i stara się też odpowiedzieć na pytanie, czy warto jest znać tą wielopokoleniową historię, czy lepiej jest o niej zapomnieć i żyć tu i teraz. No jest to bardzo ciekawy temat i mimo tego, że ta książka jest naprawdę króciutka, to zawiera w sobie bardzo dużą podkładkę do jakichś tam późniejszych przemyśleń. No i ostatnią historią na dzisiaj, książką, którą absolutnie uwielbiam, jest Heart's Blood Juliet Marillier. Jest to jednotomówka Marillier, która również dostępna jest na Storytelu, jeżeli chcielibyście ją sobie przesłuchać. I tutaj, jak w wszystkich książkach pani Marillier, mamy umiejscowienie w średniowiecznej Irlandii, natomiast tutaj już mamy taki moment, gdzie te wierzenia pogańskie zostały już właściwie prawie w ogóle wypchnięte i raczej mamy chrześcijaństwo.
I jest to w pewnym sensie retelling Pięknej i Bestii, ale jest to retelling bardzo oryginalny, który tylko czerpie z tego takiego głównego szkieletu Pięknej i Bestii, czyli założenie, że mamy młodą kobietę trafiającą na dwór mężczyzny, który jest w pewnym sensie bestią i tam pomaga tego mężczyznę i ten dwór odczarować, ale pozbywamy się tutaj wszystkich takich elementów, które mnie zawsze irytowały w Pięknej i Bestii, na przykład tego, że w oryginalnej Pięknej i Bestii ta dziewczyna, która była na dworze bestii, była tam uwięziona. Tutaj nie mamy tego typu elementów, dziewczyna jest na dworze bestii, bo, nie, bo chce tam być, ma tam pewną rolę do spełnienia. Natomiast cała historia ogólnie opowiada o pewnej dziewczynie, która uciekła ze swojego domu w wyniku przemocy domowej, w wyniku różnych okropnych rzeczy, które w tym domu się działy. Uciekła i uciekając przed swoimi oprawcami oraz przed pewnymi innymi rzeczami, zawędrowała w pewnym momencie do miejsca, które się nazywa Whistling Tor. Jest to twierdza zarządzana przez młodego panicza, naszą tak zwaną, powiedzmy, bestię. Jest to mężczyzna, który w młodości jako dziecko dostał rozległego wylewu, co spowodowało, że ma sparaliżowaną jedną część ciała. No jest on mężczyzną odrzuconym, dosyć zgorzkniałym, ale jednocześnie tak naprawdę o dobrym sercu, tylko po prostu te rzeczy, które mu się w życiu przytrafiły i to, jak był traktowany przez innych, spowodowały, że on się zachowuje tak, jak się zachowuje w stosunku do innych. No i nasza bohaterka trafia na jego dwór, gdzie zgadza się podjąć pracę jako tłumaczka oraz osoba, która przepisuje stare, rozpadające się dokumenty i księgi na nowo. I to jest jej główne zadanie w tym dworze. Na tym dworze nasi bohaterowie będą musieli odkryć dużo mrocznych sekretów związanych z um, przeszłością rodziny panicza Whistling Tor. No i tak jak powiedziałam, śledzimy tutaj w pewnym sensie szkielet tej e, bardziej tradycyjnej historii o Pięknej i Bestii. E, mamy tutaj też e, bardzo taki delikatny, powoli rozwijający się, bazujący na um, szacunku, przyjaźni i zrozumieniu romans pomiędzy naszymi bohaterami, ale on absolutnie nie zajmuje centralnej części tej historii. Jest to głównie historia opowiadająca o odnalezieniu swojej własnej, niekoniecznie zawsze głośnej, wewnętrznej siły. Jest to też historia o więzach rodzinnych, o zawalczeniu o rodzinę, o odnajdowaniu swojego miejsca w świecie. Jest to też historia, która w przepiękny sposób ukazuje siłę kobiet, ale to nie jest taka siła kobiet jak w niektórych innych książkach, gdzie po prostu kobieta musi stać na szczycie skały z mieczem, wrzeszczeć i być przerażająca i rzucać sarkastycznymi rzeczami na lewo i prawo. Tutaj ta siła kobiety ukazana jest w umiejętności radzenia sobie z traumą, umiejętności poświęcenia dla czegoś, co jest dla nas najważniejsze, umiejętności dbania nie tylko o siebie, ale też o ludzi naokoło umiejętności po prostu przeciwstawienia się wszystkim takim złym rzeczom, które w nas uderzają i trwania dalej, bycia taką ostoją. Także jest to coś, co ja czasem nazywam taką cichą siłą kobiet, co chciałabym, żeby było częściej pokazywane w literaturze, ponieważ jest to przepiękny motyw, bardzo ważny motyw, który no niestety według mnie ukazuje się zbyt rzadko. Ja tę książkę polecam stuprocentowo całym sercem, uważam, że ona jest wspaniała. Strasznie chciałabym ją mieć kiedyś na swojej półce i jeżeli tylko uda mi się dorwać wydanie, które nie jest takim małym siedemnastocentymetrowym kieszonkowym ogryzkiem, to na pewno ją sobie kupię. Natomiast słuchajcie, to już będzie wszystko, jeżeli chodzi o ten dzisiejszy film. Myślę, że za jakiś czas, kiedy znowu uzbieram tam z dziesięć czy dwanaście kolejnych pozycji jednotomowych, zrobię kolejny film w tym stylu, a dzisiaj jak zwykle dziękuję Wam za oglądanie, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie wspierać to, co tutaj robię i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!